Jest z nami pan Grzegorz Grochowina z firmy doradczej KPMG i z panem Grzegorzem rozmawiamy o wspólnym rozliczeniu małżonków, takim podatkowym wspólnym rozliczeniu. I panie Grzegorzu, proponuję teraz, żebyśmy troszeczkę poszli dalej, bo tu już wiemy, że musi nastąpić ta dysproporcja, jeśli chodzi o dochody przy wspólnym rozliczaniu i wtedy to będzie niosło z sobą najwięcej korzyści. No ale z małżeństwa w małżeństwie się często pojawiają dzieci. I teraz pozwoli pan, że o taką nietypową sytuację na samym początku zapytam. Bo może być tak, że ktoś jest w związku małżeńskim, ale dzieci ma z wcześniejszego związku, czy to małżeńskiego, czy nieformalnego. I może też te dzieci wychowywać razem po prostu z nowym małżonkiem. I teraz, czy ulga na dzieci, ta, która jest w systemie podatkowym, ona dotyczy i dzieci, że tak powiem, własnych, tych, które są wspólne. Znaczy, wszystkie dzieci są własne. Co ty, Blajer, w ogóle mówisz? Wspólnych dzieci, czyli z małżonkiem, czy tym naszym obecnym małżonkiem, czy możemy także, że tak powiem, jakąś korzyść podatkową odnosić Jezus Maria, jakie okropne słowa mi się cisną na usta, z tytułu posiadania dzieci wcześniej. No, z tytułu tego, że mamy pociechę z wcześniejszego związku, żeby to po prostu tak bardziej elegancko nie uprzedmiotowić absolutnie w ogóle swoich najbliższych. Jak to wygląda?
Tak. Tak, panie redaktorze, tutaj no, niestety podatki trochę brutalnie podchodzą do kwestii dzieci, bo nie zawsze dziecko jest dzieckiem w celach podatkowych. Tutaj akurat w tym przypadku, tak, w tym przypadku, którym pan przywołał, jak najbardziej jest taka możliwość, jeżeli faktycznie ten jeden rodzic, który ma dziecko z poprzedniego związku, powiedzmy małżeńskiego, dalej je wychowuje, tak, i faktycznie sprawuje tą władzę rodzicielską, czyli ponosi ciężar utrzymania, powiedzmy, tego dziecka, to jak najbardziej nie ma problemu, żeby skorzystał z tej ulgi, tak, czyli ulgi na dziecko.
Proszę bardzo. Mhm. Dobrze, a ta dzieci z nowego związku, czyli dzieci, które się pojawią, to wtedy on sobie do PIT-a może wpisać tam Jasia z wcześniejszego związku, a Marysię z nowego związku?
No tak, jeżeli to jest faktycznie, no sprawuje władzę rodzicielską, jest to jego dziecko, to jak najbardziej. No tutaj tylko trzeba uważać, bo to jest dosyć częsty problem, szanowni państwo, że niestety z miłością jest tak, jak mówiliśmy na początku, że nie zawsze potem wszystko idzie tak, jak iść powinno i niestety w wielu przypadkach, gdzie jesteśmy świadkami, czy też sądy są świadkami, no rodzice kłócą się, kto z tej ulgi ma prawo skorzystać, tak?
No, mhm.
No bo pan tutaj powiedział, pan redaktor, że ten rodzic, ten powiedzmy mąż chciałby sobie odliczyć tą ulgę, ale może się taka sytuacja zdarzyć, że żona z poprzedniego małżeństwa, tak, też będzie chciała skorzystać z tej ulgi. I tutaj też powstają problemy, kto tak naprawdę ma prawo skorzystać z tej ulgi. Tutaj Z pomocą miały przyjść różnego rodzaju interpretacje podatkowe, natomiast to jest na tyle zawiły temat, że tutaj nie ma jednolitej, jasnej linii orzeczniczej. Tak? Tutaj trzeba, tak jak już wcześniej wspominałem, sprawdzić, kto faktycznie tą władzę rodzicielską sprawuje. Jeżeli to dziecko jest...
Tak, ale panie Grzegorzu, ale może być tak, że dwoje rodziców sprawuje, bo aż czasem te takie napięcia związkowe z poprzednich związków, one nie są aż tak radykalne, żeby pozbawiać władzy rodzicielskiej, tylko no, ustalona jest na przykład opieka naprzemienna, albo ustalone jest tam to, że głównie dziecko tam przebywa u mamy więcej czasu, ale w jakiejś tam część roku spędza u ojca, więc no jest to, nie masz takiego dramatyzmu, że tam po prostu relacje rodzice z sobą zrywają, zresztą co jest w ogóle dobre, no dla dobra dziecka w ogóle utrzymują czasem pewne relacje.
Tak?
To ja rozumiem, że oni musieliby jednak ustalić sobie wewnętrznie, tak, no to słuchaj, na przykład w tym roku to ty sobie na Jasia odlicz, a ja w przyszłym roku, tak żeby jakąś równowagę w tym, że tu jakby fiskus nic do tego nie ma, ale nie można znowu zrobić czegoś takiego, że i sobie, i mama, i tato odliczy taką ulgę w pełnej wysokości.
Dokładnie, panie redaktorze, dokładnie tak jak pan tutaj powiedział, jeżeli faktycznie nie ma jakiegoś wyroku sądowego, który by, nie wiem, mówił, że przez 4 dni czy przez 5 dni zajmuje się matka, przez 2 dni ojciec i tam sobie mogą podzielić, odpowiednie proporcje są przypisane, to z automatu przyjmuje się, że jeżeli ta opieka jest naprzemienna, po 50%, tak?
Mhm.
Czyli w przypadku jednego dziecka, jeżeli rodzice oczywiście spełniają kryteria, gdzie tam ulga jest 1112 zł, no to powiedzmy po połowie każdy z rodziców tej kwoty może sobie odliczyć w zeznaniu rocznym.
Okej, i teraz panie Grzegorzu, to mówimy troszeczkę w tle o jednym dziecku, tam z poprzedniego związku plus ewentualnie z nowego związku. Ale teraz tak, czy do rozliczenia rocznego bierzemy pod uwagę tak, no jakoś nie potrafię tego bardziej elegancko powiedzieć, ale stan dzieci na koniec 2024 roku, no bo może być tak, że po prostu dziecko się pojawiło na przykład na początku 2025 roku. No nie jesteśmy w stanie czasem po prostu, znaczy jesteśmy w stanie, ale jakby jest to uzależnione od okoliczności, które absolutnie nie podlegają jakoś prawu podatkowemu, tylko kwestiom zdrowotnym. Czy to ma znaczenie, kiedy dziecko przyszło na świat, do tego właśnie naszego rozliczenia podatkowego?
Panie redaktorze, no to można powiedzieć, że to jest temat bliski i na czasie mojemu sercu, bo akurat ja mam taki przypadek, że drugie dziecko urodziło się w październiku poprzedniego roku, tak, czyli 2024 roku, więc ja jestem, można powiedzieć, tym podatnikiem, o którym pan mówi.
Proszę bardzo.
I jak najbardziej w przypadku dwójki dzieci, jeżeli powiedzmy, czy jednego dziecka, jeżeli to dziecko urodziło się No, weźmy przykład z życia, czyli mój przykład, 1 października, to mam możliwość odliczenia sobie za to dziecko 3 miesiące, tak? Czyli październik, listopad, grudzień.
Mhm.
Nieważne, czy ono się urodzi 20 października, czy 30, mogę sobie wziąć całą kwotę, tak? Czyli to wspomniane 1112 po prostu dzielimy na 12 miesięcy, tam jest około 90 paru złotych. I ja jestem w stanie za to drugie dziecko, które urodziło się 1 października, rozliczyć sobie tą kwotę 3 razy po 90 złotych, tak? Czyli tam 270.
Mhm. Czy panie Grzegorzu, to wychodzi na to, że z podatkowego punktu widzenia opłaca się, jak dziecko na początku roku przychodzi na świat, bo wtedy da się po prostu całe pełne 12 miesięcy w ogóle tej ulgi rozliczyć.
Dokładnie, dokładnie. Kiedyś było tak, ale to już za dawnych czasów, powiedzmy na początku, gdy ta ulga wchodziła, że nawet jak się urodziło w listopadzie, można było wziąć za cały rok, tak?
Mhm.
Był taki krótki okres. Natomiast no już od dłuższego czasu jest to proporcjonalnie dzielone na miesiące.
Dobrze, panie Grzegorzu, i teraz tak, przy bliźniakach to jest po prostu ulga razy dwa.
Tak, no to już jakby przy bliźniakach czy przy dwójce dzieci razy dwa. I co istotne, panie redaktorze, że od dwójki i większej liczby dzieci nie patrzymy na kryterium dochodowe.
A panie Grzegorzu, a przy jednym dziecku, tam chyba, tam było, nie wiem, właśnie dopytuję, tam było jakieś kryterium, że fiskus nie lubi, jak jest tylko jedno dziecko, więc tylko niektórej grupie podatników pozwalał na odliczenie ulgi w przypadku jedynaka czy jedynaczki.
Tak, nie lubię, jak jest jedno dziecko, nie lubię, jak ktoś dużo zarabia przy jednym dziecku i tutaj jest limit przychodów w przypadku jednego podatnika, także jeżeli jeden rodzic wychowuje dziecko, to jest 56 tysięcy, w przypadku małżeństwa kwota dochodu nie może przekroczyć kwoty w wysokości 112 tysięcy złotych. I wówczas, jeżeli ta kwota nie przekracza wspólnych przychodów, to jak najbardziej możemy skorzystać z ulgi na dziecko przy jednym dziecku.
I panie Grzegorzu, ostatnie pytanie mam dotyczące już przedsiębiorców. Jeżeli ktoś rozlicza się podatkiem liniowym, czy tam miał podatek liniowy w 2024 roku, to ma prawo do ulgi na dziecko, czy nie ma? Bo tam przy podatku liniowym jest jakaś dodatkowa restrykcja dotycząca prawa do korzystania z różnych ulg i preferencji.
No nie, tak samo jak przy ryczałcie, tak samo przy podatku liniowym, no nie ma możliwości skorzystania z ulgi na dziecko, ale nie ma problemu, jeżeli rodzice się rozliczają rozdzielnie, tak, żeby skorzystać z tej ulgi przez drugiego z małżonków.
Mhm. Czyli na przykład jak żona na przykład, no jest na przykład ta intercyza jeszcze, jest rozdzielność majątkowa, no to wszystkie tamte ulgi będzie żona rozliczała, a mąż, ponieważ ma podatek liniowy, no to rozliczy tam korzystniej w ogóle działalność gospodarczą, bo tam ma 19% Więc tak to można podzielić, tak powiedziałbym małżeńsko.
Dokładnie.
Panie Grzegorzu, bardzo panu dziękuję. Nie odciągamy pana od obowiązków ojcowsko-małżeńsko-mężowych, takich, żeby pan więcej nam czasu jeszcze poświęcił. Wszystko chyba wiemy, ale proszę państwa, do tematu będziemy wracać, jak tylko będzie taka potrzeba. Grzegorz Grochowina z firmy doradczej KPMG był z nami.